Hej, witam was z tej strony Gal, gramy w Long War'a z Iron Manem oczywiście i na poziomie normalnym tym razem. Jeden poziom skoczyliśmy w dół, ale nie widać różnicy jak na razie. I państwo straciliśmy i chyba już dwóch żołnierzy straciliśmy.
Szykujcie się, uderzenie. Francja prosi o pilną pomoc.
No? Czy coś się zacięło? Kurde, nie lubię tych misji na moście. Ale z drugiej strony mamy snajpera, który będzie mógł się wykazać. Trzy tury? O kurde, trochę mało.
Uderzeniowy 1. Rada informuje, że obcy próbują podłożyć niedaleko was bombę plazmową. Czas ucieka. Musimy odnaleźć i dezaktywować tę broń, zanim ją uzbroją.
Okej.
Wyznaczono nowy cel.
Dwa sektory idę na początek. Czy snajper kogoś widzi?
Zyskaliście trochę czasu, ale i tak musicie się pośpieszyć, albo sami wiecie co.
Widzi. 69%. No to spróbuj. A, przeżył. Przeżył gnojek. Ty masz ile na niego? 60. No to spróbuj. Kurde no.
Oh, shot wide.
Niedobrze, że jesteś tak odkryta.
Bin dran.
Ty stąd nie widzisz niestety.
On the move.
Oż kurde, to niedobrze.
Przyjęłam, wyruszamy.
Bardzo mnie to martwi.
Corriendo.
Ale może akurat nie trafią. Bo tu teraz sflankowałem.
Scanner.
Szkoda, że nie miałem run and gun.
Roger. I've got my eyes on.
Co oni będą robili? Rusza się. Ach, nie daje się na tego Overwatcha. Tu strzelacie?
Allí llegan disparos.
A to dziwne, bo tu za pełną osłoną byłem. O kurde, nie, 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 nie. Dobra, nie udało mu się. Okej, jeszcze jedna grupka. Czyżby mi się wydawało, że ich było za mało? No to pięknie, idealnie pod rakietę,
Pocisk odpalony!
więc próbujemy. No, spudłowaliśmy troszkę.
Skaucik mógłby podbiec tutaj. Wyłączyć to, zobaczyć, czy tam dorzuci granata
Dobra robota. To da nam trochę czasu, ale i tak musicie znaleźć tę bombę.
do tych bliżej dorzuci, do tych z tyłu nie dorzuci. Ty widzisz ich wszystkich. No to spróbuj tego ściągnąć. Świetnie.
Wróg ubity.
To tutaj granat. O! To niespodzianka. Nie spodziewałem się aż takiego obrotu sprawy. Ty się ruszyłeś?
Bin unterwegs.
Ty możesz podbiec tutaj. Spróbować do któregoś strzelić. 44%, ok. Aż kurde.
Daneben.
43%? Aż kurde, no.
Adjusting aim.
Jakiś sektoid nie do rozwalenia.
Yes, sir.
Dobra, trochę ryzyko, będziemy mieli teraz ryzyko, bo trzech żołnierzy ma połowiczną osłonę. Ale może nie będzie tak źle.
Intentan retirarse.
Dobra, łączę się umysłami. Okej. Raz udało się, jeszcze raz tylko, jeszcze tylko raz. Bez sensu zagranie, bo zginiesz w tej turze.
Me están disparando.
Samochód wybuchnie. Ale mój synek płacze. Przepraszam was, no ale czasami tak ma, że się rozpłacze i go nic nie jest w stanie uciszyć. Czemu ten samochód nie wybuchł? Dziwne. Czy tego z tyłu jestem w stanie zestrzelić? Niestety nie jestem w stanie. Nie ma żadnych overwatchy, więc tak, ty go możesz tutaj wyciąć.
Verstanden, Commander. Und tschüss.
Okej. Tu mogę dwa razy strzelić, więc spróbujmy raz. Raz nie wyszło.
Damn it, missed the target.
Snajper mógłby spróbować tego z tyłu ściągnąć. No, próbuj. No, na razie snajperzy w tym odcinku są, w tym sezonie są świetni. Ale nie można mieć wszystkiego, niestety. Dobra. Podbiegnij tutaj.
Afirmativo.
Mam nadzieję, że nic nie wypatrzysz.
Asunto resuelto.
Okej, koleżka rozwalony.
Heading to that location.
I ty będziesz miał szansę stąd trafić go. 28, trochę małe.
Eyes peeled, Commander.
Rozglądaj się, rozglądaj się. Mój
No to biegniemy!
smerfetka tutaj. A to nie smerfetka, to jest Monika. O, teraz wybuchł ten samochód. Mam nadzieję, że od razu nie wybuchnie ten drugi. Jedną turę za późno wybuchł. Dobra, tamten kuca. Myśli, że jest sprytny.
Voy hacia allá.
Ja się tu przebiegnę. Okej, to jest po nim.
¡Hurra!
Bardzo dobrze.
In Bewegung.
To teraz tak, tutaj.
Headed there now.
Ty tutaj. Okej.
Location confirmed.
Tutaj.
Gazu!
Tutaj. Snajper musi troszkę podbiec i przeładować.
Tak jest. Rozwalmy parę łbów.
Okej.
Bin wieder da.
Przeładujmy. I przeładujmy.
Let's rock.
Dobra, jedna tura.
Dowódco, wykrywamy w okolicy wzrost wskazań energii. Bomba lada chwila osiągnie pełną moc.
Spokojnie, spokojnie, bez nerwów.
Okay.
No dobra, tu mam.
Dobra robota, uderzeniowy 1. Zyskaliśmy parę minut.
Tu będzie kolejna runda.
Doskonale, kolejny z głowy. On the move.
Paul tutaj.
Ziel bestätigt.
Renata tutaj.
Tak jest.
Snajper oczywiście podchodzi, ale tylko może sobie celność włączyć.
Przeczesuję teren.
Overwatch. Tu muszę przeładować. I Overwatch.
Eyes peeled, Commander.
No dobra. Jest jeszcze jedna grupka sektoidów.
Creo que por aquí no estamos solos.
Czy wyjdą do nas? Nie. Nie zameldowali się.
Voy.
Adrian, czy coś... To Adrian był, nie Paul.
Objetivo en la mira.
O, Finman. Ale to snajper go wykończy. Idealnie, 100%. Nie żyjesz.
UFO zneutralizowany.
No. Wszystko zgodnie z planem. A, tu niestety nie dobiegnę w tej turze. No trudno.
Rozkaz, ruszam.
Ale mogę podbiec tu.
Got it, moving.
Tu.
Auf dem Weg.
Adrian, ty też nie dobiegniesz na samej turze nigdzie.
10-4.
Dobra, Paul tutaj. Ty możesz od razu tutaj, tam już chyba nie powinno nic być.
Zdaje się, że znaleźliście bombę. Idźcie tam i rozbrójcie ją.
Okej, zaraz spróbujemy.
Mamy nowy cel.
Spróbujemy ją rozbroić, ale zanim to zrobimy... Jeszcze ktoś? Aha.
Ojo a visor, comandante.
O, jeszcze ktoś idzie.
Mirad bien, el enemigo está ahí.
Trzy sektoidy.
Dowódco, wykrywamy w okolicy wzrost wskazań energii. Bomba lada chwila osiągnie pełną moc.
Nie przejmujcie się,
Uderzeniowy 1. Węzeł zasilający nie ma energii. Powtarzam, węzeł zasilający nie ma energii.
wszystko jest pod kontrolą. Tu mamy jakiegoś sflankowanego sektoida, może załatwimy go.
Kolejny węzeł zasilający wyłączony.
A, niestety. Worsoholik tutaj. Ty masz jednego sflankowanego, tego. No to go spróbuj dobić. O kurde, nie trafiłeś.
Cholera!
To się moim snajperom rzadko zdarza.
To jest.
Ale niestety...
Węzeł zasilający wyłączony.
Niestety czasem się zdarza.
Venid aquí.
Ty widzisz tutaj jednego z nich. No dobra, Overwatch. Zobaczymy, co oni wymyślą. Mam nadzieję, że nie nabroją. Kurde.
Daneben geschossen.
Skuteczność wam się popsuła. O nie, pani... Nie... Kurde, spanikowałem. Znaczy, spanikował mi żołnierz. Ten się zbliża, może akurat? Oberwał, ale nie raczył umrzeć. Jeszcze ktoś. Może go zabiję? Dobra.
Ya no es una amenaza.
Okej, widzimy ich obydwu na 40. Ciekawy, czy snajper widzi coś. Snajper widzi jednego z nich. No to spróbuj. Ach.
Szlag by to.
A, dokładnie. Lepiej bym tego nie ujął. To jesteś spanikowany. Ty widzisz tego z tyłu niestety nie widzisz. Okej, raniliśmy gnojka, ale nadal stoi.
Przebiegnij tu, żebyś coś widział. O, widzisz go ładnie. Tego widzisz. Dobrze, spróbuj. Niestety.
Ajustando vistas.
No to tutaj próbuj na 44%. O, pięknie! Został mi tylko jeden.
X-ray neutralisiert.
Niestety, jedyne czym bym go mógł załatwić, to Shredder Rocket. Tylko że wtedy bombę mogę zniszczyć. Nie, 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 nie. Nie wiem, czy mi nie wybuchnie ta bomba przypadkiem.
Tak jest.
Dobra, on się za tą bombę schował.
Ja habt ihr nicht
Bardzo dobry pomysł z jego strony. Po prostu inteligencja ufoków jest na najwyższym poziomie. O, po nim snajper.
Elegancko. Końcówka amunicji.
Elegancko. Dobra, teraz tak.
Stepping off.
Moi żołnierze się muszą teraz dobrze porozstawiać. Ty sobie przeładuj.
Gotowa. Okej.
Ty tutaj.
Orders confirmed. On the move.
Ty idź do bomby. Aha, tylko że jak ty pójdziesz do bomby, to nie będę miał teraz kim pozbierać sobie tych. Dobra, tu przeładujemy.
Dowódco, wykrywamy w okolicy wzrost wskazań energii. Bomba lada chwila osiągnie pełną moc.
Nie no, Redford, spokojnie, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą.
Węzeł zasilający unieszkodliwiony.
Dobra. Ty możesz wyłączyć ten przekaźnik i przeładować.
Reloading.
Dobra robota. Węzeł wyłączony.
Dobra, na snajper. Zastanawiam się, czy tu za pełną, za połowiczną osłonę. Dobra, może tu będzie dobra pozycja.
Rozkaz pędzę.
Okej.
Ta jest, broń w pogotowiu.
Rozglądamy się. Tutaj sobie przeładujemy. Żeby wszyscy moi żołnierze mieli full amunicji. Dwie tury. Musimy przegląd zrobić pola. Dobra, podbiegnij tu. Rozglądaj się.
Cześć,
Rozglądaj się, rozglądaj się. Przeładuj. Mamy dwie tury. Więc mogłem sobie jeszcze pozwolić tutaj na przeładowanie.
Przeczesuję teren.
Dowódco, wykrywamy w okolicy wzrost wskazań energii.
Dobra.
Bomba lada chwila osiągnie pełną moc.
Mogłem jeszcze sobie zrobić celność u niektórych.
Dobra robota. Musicie teraz tylko wyeliminować pozostałych przeciwników.
Dobra, prawdopodobnie 4 do 6 nam spadnie.
Uderzeniowy 1. Zbliża się do was cała chmara ufoków. Uważajcie.
Zobaczymy, czy ich wypaczą.
Cele uaktualnione.
Ale się pojawili, nikt ich nie widzi.
Damn it!
No, tego ładnie wypaczyło. Pięknie, super. Okej, no to zaczynamy czyścić. Raz. I dwa. Dobra.
X-ray neutralized.
Jeden załatwiony. Ty masz 100% tu, ale to nie jest jeszcze to, co bym chciał. Bo tutaj się gdzieś jakiś kolega schował.
Zaraz tam będę.
O nie, jaki Overwatch? Gdzie? Ty na Overwatchu! Au. Ciebie właśnie chciałem tutaj wybić. Dobrze, no to teraz może snajper strzelać. No i koniec misji.
Wróg zlikwidowany.
Dobra robota, uderzeniowy 1.
Kolejna misja, kolejny sukces.
Sygnatura energetyczna bomby wynosi 0.
Dobra, no to na tym kończymy ten odcinek, bo muszę iść do mojego synka. Widzę, że moja żona sobie nie radzi. Więc idę z pomocą. To może nie, już nie będę wracał do... A nie, bo jeszcze mogą być awanse jakieś, to poczekajmy.
Wzorowa robota.
Jeden awans.
Miejmy nadzieję, że wszystkie operacje pójdą równie gładko.
Reanimacja! Pewnie, że biorę reanimację. To będzie duży, to będzie huge, jak to mówią Amerykanie. Okej, no to na razie trzymajcie się.